Przechodzimy do zadania numer 16. A co to takiego jest? Zadanie 16 znajduje się na karcie rozwiązań zadań otwartych. Czy co, jest jakiś osobny arkusz? Nie znam tego. Bo teraz już powinny być tylko zadania otwarte. Dobra, jedziemy dalej. Tu się jakby zaczyna nowa karta. Dobrze, karta rozwiązań zadań otwartych. No i jest. No mam nadzieję, że wcześniej było to ćwiczone w czasie egzaminów próbnych, że to są jakieś osobne arkusze. Dobra, nieważne. Jest w końcu zadanie 16, czytamy. Liczbę 7 piętnastych zapisano w postaci sumy trzech ułamków zwykłych, z których jeden jest równy 1 piąta, a drugi 1 szósta. Uzasadnij, że trzeci składnik tej sumy można przedstawić w postaci ułamka zwykłego, którego licznik jest równy 1, a mianownik jest liczbą całkowitą dodatnią. Zapisz obliczenia. No to zamiast coś uzasadniać, to my po prostu wyznaczymy. Myślę, że to będzie łatwiej. Wyznaczymy, co to by musiał być za trzeci ułamek. To znaczy, że 7 piętnastych da się zapisać jako 1 piąta plus 1 szósta plus 1 jakaś tam. Zapiszę to sobie na tablicy. 7 piętnastych to, już zapomniałem, 1 piąta, 1 szósta. 1 piąta plus 1 szósta plus 1, no właśnie, tu będzie jakieś n, no bo tutaj spodziewamy się liczby naturalnej. W takim razie można by powiedzieć, że ta nasza 1 n-ta to jest 7 piętnastych odjąć 1 piąta i odjąć 1 szósta. Te trzy ułamki, które są po prawej stronie, da się sprowadzić do wspólnego mianownika. No tym mianownikiem będzie 30. Tu trzeba rozszerzyć razy 2, tu ten drugi razy 6, a ten trzeci razy 5. I mamy 14 trzydziestych, odjąć 6 trzydziestych i odjąć 5 trzydziestych. W takim razie ile mamy łącznie tych trzydziestych?
8 minus 5, 3 trzydzieste. A 3 trzydzieste to jest 1 dziesiąta, czyli mamy już w tym momencie, co tu trzeba było zrobić? Uzasadnij. No więc mamy nie tylko uzasadnione, ale wręcz policzone, że tą brakującą liczbą, tym brakującym mianownikiem powinna być liczba 10. Albo inaczej mówiąc, 7 piętnastych to 1 piąta plus 1 szósta plus 1 dziesiąta. I to uważam, że jest nawet coś więcej niż uzasadnienie. Inna sprawa, że nie bardzo wiem, jak można by to było uzasadnić, nie wykonując tych działań, które tutaj wykonałem. Możliwe, że dałoby się przeprowadzić je jakoś inaczej. Na przykład na początku tam nie przenosząc na jedną stronę i sprowadzając do wspólnego mianownika, tylko na przykład mnożąc obie strony równości przez poszczególne mianowniki. Coś by też z tego wyszło. Zastanowię się, czy warto jest pokazywać jeszcze jakiś inny sposób, ale póki co uważam, że to jest uzasadnieniem, a nawet czymś więcej, bo jest też wskazaniem konkretnej odpowiedzi.